Myślę, że tutaj głównym powodem będzie ograniczenie zbyt dużej ilości węglowodanów w diecie, czyli po prostu dieta niskowęglowodanowa, która może kończyć się u niektórych osób brakiem chęci do wykonywania ćwiczeń czy zmniejszeniem spontanicznej aktywności fizycznej. Więc w takim wypadku myślę, że ja tutaj zwiększyłbym ilość węglowodanów i sprawdziłbym, czy jest dostarczana odpowiednia ilość energii do treningu.
Najprawdopodobniej ta osoba po prostu je za mało energii w ciągu dnia, stąd wynika spadek energii na treningu albo w ogóle niemożność zrealizowania tego treningu.
Jeżeli przez rekompozycję sylwetki rozumiesz redukcję tkanki tłuszczowej, no to wiemy nie od dzisiaj, że najważniejszy jest deficyt energetyczny. Więc jeżeli uda Ci się utrzymać założony deficyt energetyczny, to to będzie ta rzecz, która spowoduje, że ta redukcja będzie skuteczna. Natomiast jeżeli zależy Ci na przyroście masy mięśniowej, to oczywiście musisz utrzymywać dodatni bilans energetyczny, więc powinieneś czy powinnaś jeść nieznacznie więcej niż codziennie spalasz. No i dodatkowo musisz pamiętać o tym, żeby był ten bodziec do wzrostu masy mięśniowej, a więc jakaś jednostka o charakterze oporowym.
Wydaje mi się, że zgodnie z zasadami zdrowego odżywiania, to znaczy obliczyć swoje zapotrzebowanie energetyczne i zrobić od niego deficyt, jeżeli chcemy zgubić tkankę tłuszczową. Jeżeli chcemy zbudować tkankę mięśniową, to wiadomo, że musi być dobrostan energetyczny, czyli musimy być na delikatnym plusie lub w okolicach diety normokalorycznej.